Dzień dobry serdecznie. Piłkarski Expert Quiz, odcinek czwarty i najważniejszy chyba, bo już od pierwszego odcinku mówiliście, że muszą być piłkarzyki. Ja o tym wiedziałem, wy o tym wiedzieliście. Siema chłopaki.
Czwarty. Cześć. Czwarty.
Czwarty odcinek, no i słuchajcie, dzisiaj nagrywamy to,
Odcinek czwarty. Witamy wszystkich.
Teraz czwarte, czwarte miejsce to marzenie.
nagrywamy to w czwartek.
I
Nagrywamy w czwartek,
A
nagrywamy to w czwartek.
czwarty odcinek i mecz o czwarte miejsce w Premier League może dzisiaj być.
dokładnie, dokładnie.
Oj, oj, boję się, boję się. Wy już rzeczywiście wszystko wiecie, co się stało, ale będzie ciekawie, to na pewno.
Tak. Dla mnie bardzo ważny odcinek, bo kolejna ekipa, która mnie zniszczy, to już jest taki, to już jest takie, wiecie, część tego quizu, że ja w każdym odcinku muszę być skompromitowany.
Jest presja nałożona.
Tak.
Ty widzę, że takim Mourinho tutaj zalatujesz. Coś trzeba się usprawiedliwić na wstępie, nałożyć presję na przeciwnika.
Zdecydowanie. Presja przed czasem. Słuchajcie, jest w tym dobry, jest w tym dobry, trzeba czerpać od najlepszych, więc czerpiemy w tym, w tym wypadku.
Dobry, dobry patencik. W tym szaleństwie jest metoda.
I am Jose Mourinho.
Panowie, nie przedłużając, jakie oczekiwania? Ile punktów?
Kurczę.
Ze dwa byłoby fajnie.
No jak będą dwa na plusie, to będzie dobrze chyba. Tak mi się wydaje.
Dobra, jak ja nie będę na minusie, to jest mój cel
<laughs>
Będzie zero, jak będzie zero, to też nie
na dzisiaj.
A Jezu, przecież może być na minusie.
będzie tragedii.
No dobra, to byleby nie być na minusie.
No właśnie.
Dobra, jestem na minusie.
Dobra, słuchajcie, zasada jest taka, że jak ja jestem na prowadzeniu, to kończymy program. Dziękuję bardzo! <laughs> O Boże, to jest pięciu, tak?
Było pięciu.
Pięciu mówiłeś.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
To jest właśnie ten podwójny czas.
Jezus Maria, to zapomniałem, jak on się nazywa. Eee...
Dobra, panowie, Krzywy zaczyna, bo jest najmłodszy, bierzemy środkową kategorię.
Tak jest.
szesnaście cały czas, nie Krzywy?
Tak, szesnaście lat.
szesnaście lat, ale jest zgoda rodziców na udział w odcinku.
Legendarne, legendarne. Jest, jest.
Dokładnie. Pozdrawiam rodziców. Szczególnie mamę i tatę.
Macie piłkarza na daną literę, grającego w danym klubie, na danej pozycji.
Dobra.
U.
Hmm? Trudne się wylosowało na dzień dobry.
No, trudne, trudne. E, dobra, ja hardkorowo. Dwa.
Okej, ja popatrzę, nie jesteście w szoku na pewno.
Trudne.
Trudne, trudne.
Kozak, no to lecimy, zobaczymy, sprawdzimy go.
Dobra.
Rzucasz sobie jakąś ułatwienie, czy, czy nie?
Nie, na razie.
No, no właśnie.
Taka rozrywkowa.
Zielony. Piłkarz na literę J.
U, nieprzyjemna litera.
Grający w klubie F C Barcelona na pozycji bocznego pomocnika. Myślę, że skrzydłowych też tutaj można będzie uwzględnić.
Ojej.
Wszystkich, wszystkich jakich ten.
O Boże.
Tak.
Lecimy z czasem, tak?
Oj, jasne.
A, dobra.
Pyk.
E, boczny pomocnik na J. Jeffrey? Nie wiem, czy, czy bym zaliczył.
Z- Zdecydowanie.
No, zaliczylibyśmy chyba.
Eee,
Pamiętne pięć.
Oj tak. Tym chłop zasłynął zdecydowanie.
Oj, tak.
De Jong gdzieś tam, kurczę, może by... Nie wiem, jak tutaj traktujemy to nazwisko. Eee, nie, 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 nie.
Ale to taki boczny pomocnik to trochę z czapy, nie?
Mm, Jordi Alba to nie, bo to przede wszystkim nie to tak da.
Poszło.
Nie, nie to... Już koniec czasu, tak?
Ach, kurde, ale to minęło szybko.
trzydzieści sekund mija błyskawicznie.
Ale nie, ale...
No to szybciutko, rzeczywiście.
Ale dobra, teraz powiem wam tak. Przypomnijmy sobie na literę J jeszcze jednego zawodnika.
Powiem Ci, że to nie, to nie jest prosty przykład, bo z tą jotką rzeczywiście trafiłeś mocno felernie.
No, no, a tak myślę coś jeszcze.
Czy na pewno jakiś był, nie?
Ty nie.
Bo to też jest istotne, jeżeli był tylko... Nie, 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 no sto procent.
Wiesz co, jeżeli nie znajdziemy w ciągu, w zasadach jest, że dwie minuty, już minuta na pewno minęła.
Lot of boring math later.
Koniec. Krzywy. Żefrenem wygrałeś. Zgodnie z
Nie zagięliśmy
Jest.
zasadami, tak.
cię.
Czy ja ten punkcik biorę?
Bierzesz plusika. Jeżeli nie ma zawodników więcej, a my takich nie znaleźliśmy w ciągu dwóch minut, czat, wy macie więcej czasu, jeżeli nas poprawicie, ale i tak punkcik zdobyty w pełni legalnie.
Dobrze, no to co, lecimy dalej.
Ja rozpoczynam licytację, teraz będzie kolor niebieski. Reprezentant danego kraju grający w danym klubie, to myślę, że tutaj, no powiemy sobie powiedzmy trzech. Może być tego dużo, może być tego mało.
Cztery. Cztery.
Kurczę, kusi mnie, żeby to podbić, bo fajnie się tutaj... E, ale dajmy też Adamowi się rozgrzać, więc e, pasuje.
O.
Dobra.
Łaskawca. Dobrze.
Coś, <laughs> coś sobie ułatwiasz, czy nie?
Rozgrzejmy się. Wiesz co? Co mogę sobie ułatwić? Mogę sobie teraz zmniejszyć jeszcze.
Możesz.
Ale nie, nie będę tego robił.
No.
Czterech, czterech.
Dobra.
Zostajemy, zostajemy. Dawaj.
Czterech zawodników z reprezentacji Hiszpanii, którzy grali w A C Milan.
W Milanie, z Hiszpanii.
Tak.
O, to nie jest takie...
O kurde. W ogóle niepopularny kierunek dla, dla Hiszpanów.
To prawda.
Włochy. Eee... Archiwum nie. Czasy najnowsze. Nie ma.
Archiwum przejrzane.
Nie, czterech na pewno nie. Już wymieniłeś trzech?
Poszło.
No czterech już mam.
Jakich masz?
Ja...
Diaz.
Brahim Diaz, Lopez, e, jeszcze jest przecież
Brahim Diaz.
Suso?
Suso, Suso, Suso.
Castillejo. Castillejo?
Zapomniałem całkowicie o Sucho.
Castillejo.
Samu Castillejo. No, faktycznie.
No i Torres przecież.
Fernando Torres, tak.
Fernando! Ojej, faktycznie.
Fernando Torres. Ale powiedz, te trzydzieści sekund i to robi to mindfucka.
Nie, cztery. Hiszpania. Hiszpania i Włochy. To nie jest oczywisty ten, nie?
No.
No, gdyby trafiło na jakąkolwiek inną, e, inne podłoże, albo hiszpańskie, albo angielskie, no to jasne, no.
Mm. Albo jakby ci się tu Arsenalik wylosował, też miałbyś inną rozmowę.
No właśnie, no właśnie.
Mm.
Fran Merida by od razu wpadł, wiesz o co chodzi.
Cesc Fabregas przede wszystkim.
Mikel, Ignacy Mikel, kurczę, no byłoby ciekawie, ale dobra.
Santi.
E, dla ciebie minusik.
Minusik. Dobra, czyli już jestem poniżej zakładanego stanu punktów.
E, e, Adam, rozpoczynasz licytację zieloną, piłkarz na daną literę z danego klubu, żadnych przedziałów czasowych.
E, dana litera w danym klubie. E, kurczę, to jest ciężka kategoria, więc myślę, że dwa to jest racjonalny typ.
Mhm. Dwa.
Mm. <laughs> A, spróbujmy trzy.
Kurde, zobacz jak się poczuł z tym punktem pewnie. No dobra, ja na pewno tego nie przebijam, więc masz to.
Kozak, nie? A no.
Dobra.
Coś, coś chcesz?
Tak, no czterech sobie powiesz.
O kurde. Dobra, okej, będzie, będzie śmiesznie.
Pobierz se.
Dobra, dobra, dobra.
Jak, jaka
Zobaczymy, jak ci tam pójdzie w te trzydzieści sekund.
Na razie, na razie bez tych.
satysfakcja. Uwaga, koncentracja. Czterech zawodników na literę G grających w Chelsea.
Mhm.
Gullit.
Raz.
Ehm, był przecież... Bo Jezus Maria, to zapomniałem, jak on się nazywa. Eee, no. Matko.
On nie, on nie.
On się nie liczy.
A nie, on nie ma na G, Boże.
On jest na M.
Cicho. Eee, nie, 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 czterech nie ma szans.
<laughs>
Już nie, koniec, koniec.
A zaczął grubo od Gullita, dobrze, dobrze szło.
Na pewno zaczął tak od Gullita. Gudio, Gudjohnsen na pewno.
Gullit, już sobie myślę, kurde, jedzie od tyłu, to znaczy, że będzie teraz kolejne sezony prześwietlał.
Tak, tak.
Eidur Gudjohnsen był po drodze.
Kurde, ale...
Tak, tak.
Był, był, ale...
Kurczę, no.
I założę się, żeby się jeszcze znalazło. Powiem szczerze, no nie wydaje mi się, że nie. Na G.
Nie no, spokojnie, spokojnie. Ale to co mamy teraz dwie minuty? Musimy to sprawdzić.
Nie, nie, już nie, bo już samego chodzi, wystarczy, że Gudjohnsena nie wymienił, a
Tak,
Aha, okej, dobra, dobra,
był...
tak, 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 tak.
dobra, by, że był kolejny, w porządku.
Tak, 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 nie musimy aż czterech.
No to biorę minus jeden.
Tak, bierzesz minus.
Czy jestem na zero?
Tak, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na moją taktykę. Ja tutaj patrzę, jak się będziecie
O.
<laughs>
zarzynać i w ostatniej chwili wyskoczę.
Tak, jak Filip z Konopi, wszystkie punkty do siebie.
Tak jest.
Kurde.
Taktycznie, jak Mourinho, mówiłeś o tym Mourinho.
No.
<laughs>
Krzywy, przepraszam, rozpoczynasz teraz ty czerwoną kategorię, czyli piłkarz na daną literę, grający na danej pozycji.
Dobra. Okej.
Nie ma ograniczenia klubów, tylko właśnie.
No to ja powiem dwa.
No to ja powiem, że patrzę.
Że patrzysz.
<laughs> Jak to jest moja taktyka na Tak.
Na daną literę, na danej pozycji.
Na danej pozycji.
Tak.
Tak.
Nieważne w jakim klubie.
Nieważne.
Może mu dołożyć chcesz. Tak myślę, patrzę po twoich oczach, wiesz? Że tak chcesz mu trochę utrudnić i dać mu plus jeden na przykład teraz. Ja cię nie namawiam, wiesz, ja tak tylko sugeruję, nie?
Ja jestem na razie grzeczny.
Że wtedy się zrównamy punktowo, wiesz co chodzi.
Że jest to jakaś opcja.
Będziesz miał zero, my będziemy mieć minus jeden. Jeszcze trochę tych kart na stole leży, więc yy, Krzywy, sprawdzimy cię po raz
Jest, o to chodzi.
No dobrze.
kolejny.
Eee, to ja sobie... A dobra, nie, jeszcze poczekam z tymi.
A już chciał sobie tutaj zagrać.
Ja myślę, że to zaważy teraz.
Dobra, dobra.
Zabraknie mu jednego.
Tak, dwóch.
Czyli co, dwóch? Na daną literę, na danej pozycji.
Na literę, uwaga, czerwona literka F.
Okej.
Na pozycji bocznego pomocnika.
Cicho, cicho. Eee, nie, to nie. Eee, nie, no to jest dramat jakiś. Eee, same Fabinho, same Fernandinho przychodzą do głowy.
Koniec.
No nie, nie.
Koniec. Siekiera, trzydzieści sekund. No nie, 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 to nie jest
Tak, tak.
Ktoś wam przyszedł do głowy?
Ale byli, no.
takie proste. Wiesz co, ja miałem cały czas w głowie albo nazwiska, które nie pasowały pod pozycję bocznego pomocnika, chociaż Fabregasa w niektórych konfiguracjach taktycznych pewnie by się dało, ale nie.
Ale, ale byśmy nie pociągnęli.
Albo imiona mi się cały czas w głowie kojarzyły. W sensie Freddy na przykład Ljungberg.
Tak, ja Julien Faubert, tylko Fauberta sprawdzam, bo wydaje mi się, że on był właśnie tak, on grał i na obronie, i na bocznej pomocy, więc dałoby się chociażby jego. Dla, pamiętam go, bo był dla mnie zawsze memem, jeżeli chodzi o transfery Realu, więc on mi przyszedł do głowy jako pierwszy.
Tak.
Ale co jeszcze?
Luis Figo.
O Boże!
O, Figo, no Figo.
Ale powiem wam tak, To jest bardzo niewdzięczne, bo boczny pomocnik trochę odchodzi do lamusa.
No tak. Tak.
W sensie ten taki klasyczny boczny pomocnik, nie?
Właśnie o to chodzi.
No, no.
Dlatego, dlatego z- zgadzamy się też na to, żeby tych skrzydłowych uwzględniać tutaj jak najbardziej.
Aha, dobra, okej.
Tak.
Czyli, czyli ewentualnie można by było ich podać.
Okej, okej. Nie, ale za, ja też szukałem pod skrzydłowymi i niestety. Dobra, jestem na minusie.
Dobra, słuchajcie, zasada jest taka, że jak ja jestem na prowadzeniu, to kończymy program. Dziękuję bardzo! <laughs> Okej, here we go. Mamy czerwoną. Teraz ja rozpoczynam. O Boże, piłkarz na daną literę z danego klubu grający w danym okresie jeden, poproszę.
Piłkarz na daną literę z danego klubu w danym okresie.
Tak, to jest turbo hardcore.
<laughs> Oj, oj, oj. Pas, no Maćku, pas. <laughs> Krzywy? Ja się zaraz uaktywnię, bo muszę, ale...
Eee, no też pasuje, niech Maciek też wykaże.
No, niech Maciek się wykaże. trzydzieści sekund.
I plus jeden.
Dobra.
Sprawdźmy. O, niech dwa <laughs> sobie wymieni.
To ja, to ja jeszcze sobie może zmienię w takim razie ten kolor.
<laughs>
Mam dwóch,
O.
Ach.
ale wymienię w danym okresie z danego klubu na danej pozycji. Będzie łatwiej.
W danym, czekaj, czekaj, czyli zmieniłeś teraz na,
Na
Na zielony, na
na
zielono, na
zielony.
zielony.
zielono, tak.
Okej.
Czyli tu poproszę coś dobrego.
Dawaj.
dwa tysiące dziesięć dwanaście, tu Barcelonkę dajcie. Arsenal na pozycji środkowego pomocnika.
O!
Okej.
Yy, Fabregas.
Mhm.
Yy, dwóch mam, tak powiedzieć?
Dwóch.
Tak, tak, tak.
Yy, I drugim będzie chociażby w tamtym okresie yy, nie było już Vieiry, wydaje mi się, ale był na przykład Cazorla Santi.
Nie, nie było już. Santi Cazorla. Santi Cazorla jest, jest, bo to jest ten przełom jedenaście dwanaście, więc...
Wymień, wymień jeszcze, bo jestem pewien, że masz w głowie pewnie kogoś.
Jakiś Coquelin?
Wiesz co? No tego Meridę chociażby, którego wcześniej wymieniałem.
A, no tak.
Francis Coquelin nie.
No. Rosicki?
Francis Coquelin. Rosa chociażby mógłby być.
O, właśnie, tak, dobry strzał.
No.
Rosa, Rosa mógłby być, w niego można by było spokojnie uderzać.
Możesz. Stan przedzawałowy.
Wiecie kto jeszcze? Mój ulubieniec.
Song? Song chyba, nie?
Abu Dhabi. Na pewno, bo to jest człowiek, który w tych sezonach jest cały czas na zakładkę.
Abu Dhabi.
Kontuzja, rehabilitacja, drużyna i, i środek pola e, automatycznie wpada. Aaron Ramsey chociażby mógłby być.
Boże, tak, no już się rozkręcił, leci, leci,
No.
No ale nie, ale to jest ciekawe, ciekawe, no bo wystarczyłoby, że trafiłbyś jakąś niewdzięczną pozycję znowu.
hurtowo.
Ile dwóch było?
Tak, jest, jest.
Tak, było dwóch. I powiem wam, że już jak widziałem, jak mi leci ten <laughs> czas i te ostatnie sekundy, to rzut na taśmę po prostu. Santi Cazorla, dziękuję, koszulkę sobie muszę jego kupić. Okej, to teraz było zielone, będzie niebieskie. Adam, rozpoczynasz.
Znowu te litery.
Litera, pozycja.
Kurczę, no literem jest strasznie...
Mieliśmy tę kategorię, to było F i boczny.
Dwóch.
Nie, dobra, ja, ja pasuję.
Ja też, bo tu różnie może być. Powinno, by, powinno się udać, no chyba że naprawdę będzie znowu jakiś Saigon, ale masz literkę K na pozycji bramkarza.
Zobaczymy. Okej. Kuszczak.
I... Yy, Kiwin Keller z Liverpoolu.
Kellery, tak jest, no.
O kurde, tak jest.
Ale jeszcze bym kogoś rzucił dla bezpieczeństwa.
Nie no.
Kasey Keller. Casey Keller. Pamiętasz? Fulham. Koniec. Nie było, nie było to aż takie trudne rzeczywiście.
Gratulacje. Nie, dobrze, dobrze się wylosowało.
Jak, jakby było jeszcze coś do tego, na przykład to, co było wcześniej?
Jeszcze narodowość.
Narodowość. Narodowość. To z narodowością by była lipa.
O.
No.
Chociaż Polska by, by był w stanie wymienić, to był jeszcze Kurto mógłby być.
Polska jakby była, to tak. Tak jest, tak jest.
Też by teraz mi przyszedł do głowy. No ale ciekawe, ciekawe.
I teraz ja.
Dobra, teraz tak, masz zieloną, czyli piłkarz z danego klubu na danej pozycji. No tu można trochę.
No to rzućmy cztery.
Okej, zostawiam.
Z danego klubu na danej pozycji.
Może być...
Cztery. Zostawiasz mu?
Poczekaj, kurczę, rzeczywiście, bo to jest... Tylko wiecie, pozycja może być, no ale to nawet jak ci będzie boczny obrońca... Nie, zostawiam, pierniczę. Boję się.
Czterech z danego klubu na danej pozycji.
Mocno poleciałem, ale może się uda.
Znaczy w, w teorii w dziewięćdziesięciu procentach powinno się udać. To bardziej się boję, że będzie boczny obrońca na przykład.
Czekaj, a, a ja mogę, ja mogę w sumie spasować, nie?
O tak.
Tak.
I mogę mu rzucić zmianę.
Tak.
No to tak zrobię. Spasuję, rzucę zmianę.
I,
A na co mi zmieniasz?
Zmieńmy.
i co dobrego chcesz tutaj?
Co tu jest ciekawego?
No naj, najtrudniejsza wydaje się zdobywca danego mistrzostwa w danym okresie na danej pozycji.
Maćku, co proponujesz? O, coś dla Krzywego, archiwum.
Dobra, dobra, no zobaczymy.
Coś
Zobaczymy.
Bo co tutaj jest?
dla krzywy. To, to jest prostsze, tak.
Narodowość i pozycja jest niżej jeszcze. To jest pro... Dobra, no to lecimy, Krzywy.
Czyli jeszcze raz.
O mój Boże, krzywy.
Yy...
Danego mistrzostwa?
Czterech zawodników, którzy zdobyli dane mistrzostwo w danym okresie i grali na danej pozycji.
Okej, okej, okej.
Jak to ustrzelisz, to jest szacun dobry.
Dobra, dobra.
Powiem tak, <laughs> to jest gruba zmiana. Zdobywca Ligi Niemieckiej w okresie dwa tysiące dziesięć dwanaście, który grał na pozycji pomocnika.
Ojej. Okej. Dobra, y, Nuri Sahin, Sebastian Kehl. Ym, do tego dorzucimy sobie jeszcze Bendera i y, Xabi Alonso? Nie, to nie jest ten, to nie jest to, to nie jest to, to nie jest to, nie jest to, to nie jest to. Ym, Schweinsteiger.
Okej, Basti, Basti Fantasti. Czy Nuri był wtedy w składzie mistrzowskim? Był.
Tak, był, był, był.
Okej.
Gratulacje, naprawdę, naprawdę
Brawo, Krzywy, brawo. Wybrnąłeś z tych tarapatów.
Dziękuję.
zasłużone, a do, dał ci dobrą <laughs> taką zmianę, że...
No.
E, to teraz e, ja zaczynam. E, I to jest zielona kategoria. O Jezus. To samo, dokładnie to samo się trafiło. Piłkarz, który zdobył mistrzostwo w danym okresie na danej pozycji. Jeden.
Dobra, pięć.
Mm, dobra.
Zobaczymy.
Ja pasuję i daję ci połowę mniej czasu.
piętnaście sekund? To nie możesz tak zrobić.
Nie, nie możemy zmniejszyć, niestety. W, w zasadach jest, że poniżej trzydziestu nie możemy.
Aj.
Pięciu powiedziałeś, tak?
Tak powiedziałem pięciu. Chcesz sześciu mi dać?
Tak, zrobimy sześciu.
Dobra.
O ja. No dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Będziesz miał jeszcze większy szacun, powiem ci. Uwaga, to jest mistrzostwo Euro.
Ah.
Euro dwa tysiące.
I będzie bramkarz. Dajcie bramkarza. Dajcie sześciu bramkarzy.
Euro dwa tysiące na pozycji...
Euro dwa tysiące, to jest niebieski czy zielony?
Przepraszam, zielony. dwa tysiące dwadzieścia.
dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Tak.
Kurde, jakie szczęście.
Napastnik.
Na pozycji napastnika.
Sześciu.
O kurde, sześciu na pozycji napastnika. Eee, czekaj. Eee. Na pewno e, musi być Immobile. Insigne jako skrzydłowy może by się zaliczył. Eee, Belot, nie, Belotti był, Berardi i... E, no, e, kurde nie, nie zdążę.
Nie no, tam było mało tych e, napastników stricte, no.
Mało było napastników takich stricte, no bo Ciro, Ciro był.
Był Belotti.
Szukałem w głowie, żeby sobie przygotować. Był Belotti, był no Berardi też taki, to jest takie para trochę, no bo skrzydłowy, Insigne, im, czekaj, Insigne też, taki...
Tak, tak. No tak, rzeczywiście.
Oj, jednego nazwiska mogłeś nie wymienić. Sassuolo.
Ciccio Caputo? Nie, nie było.
Giacomo.
Raspadori, Giacomo Raspadori, Jezus.
Tego ci jednego zabrakło do pełni szczęścia.
A to, był, to, był, to była pul, pełna pula?
I pięć. Pięciu jest Belotti, Berardi, Immobile, Insigne, Raspadori.
Naprawdę?
Tak.
Aj, aj, aj.
Czyli ta jedna moja karta ci zniszczyła koncept, bo
Kurde.
Dokładnie.
był, był ci ułożony elegancko. O mój Boże.
Aj, Raspadori, faktycznie, no nie no, co za lipa. W porządku.
Dobrze. E, I rozpoczyna licytację teraz Adam. E,
<laughs> Ojeju. Raspadori!
niebieska.
Nieprawdopodobne.
Prościej. Zdobywca danego mistrzostwa w danym przedziale bez pozycji.
Zdobywca danego mistrzostwa w danym przedziale czasowym.
W danym okresie. Ale nie patrzymy na żadne pozycje, żadne nic innego.
Może się trafić chamskie mistrzostwo, bo może być trudny okres.
Może być.
No.
Pamiętajcie, że to są trzy lata, więc to tak naprawdę trzy różne kluby możesz mieć, albo...
Trzy różne kluby możesz. Dobra, pięć.
Tak, tak.
Pięć.
Uff, ja się boję tutaj jakiejś zmiany. A kusi.
Aj, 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 aj.
Dobra, ja pasuję.
Ja też. Pamiętaj, możesz sobie zagrać, bo pięciu masz do wymienienia grę na czas, jeżeli chcesz.
Dobra, to zagram. Okej, w porządku.
A ja jeszcze zmieniam na czerwone.
O mój Boże. O Boże. To jest pięciu, tak?
Było pięciu.
Pięciu mówiłeś. Pięciu piłkarzy na daną literę w danej reprezentacji w danym okresie.
Tak.
Ale masz minutę. <laughs> Widzę, że średnio cię to pocieszyło, ale robimy to. Słuchajcie. Czerwone. Piłkarz na literę O z
No to siemano.
O.
To jest, to siemano.
reprezentacji Brazylii.
<laughs> No nie.
Słuchajcie, dwa tysiące dwanaście czternaście.
dwa tysiące dwanaście czternaście w Brazylii na O.
Jest jeden.
Jest jeden, mówisz.
No, na pewno jest jeden.
Eee,
Tak mi przyszedł do głowy.
eee, kurde.
Podpowie... Podpowiem ci, strzelił bramkę na jeden do siedmiu.
Oscar! Oscar, faktycznie, ale dalej, dalej na O. O.
To ja chyba muszę tylko powiedzieć tak. Obrigado. <laughs> I podziękować za dalszą rywalizację.
<laughs>
Ale czekaj, kogo tam jeszcze mogę wygrzebać? Na O, no co za dziadowska litera.
Dziadowska, dziadowska, no.
Szczególnie w Brazylii.
E, Brazylia, o. tysiąc dwanaście.
Cholera. Pięciu, wiesz, może tylu nie było, ale wszystkich, którzy byli, musiałbyś wymienić. Koniec.
Tylko mi nie mówcie, że ja tym jednym ci pomogłem na tyle, że, że to jeden wystarczy.
Nie, by, był Oswaldo.
Nie, był Oswaldo?
Oswaldo.
Jest.
Kurde, na dru drugiej ligi, człowieku.
A sprawdź, a sprawdź, czy nie było takiego jak Obrigado.
Obrigado.
<laughs> W końcu to powiedziałem. Nie, ciężka litera, ciężka litera, nie, Brazyli- nie brazylijska w ogóle.
Dramatyczna. Nie znalazł mi.
Zresztą w ogóle piłkarze na O w naszych quizach to jest hardcore.
Rzadko, rzadko.
To jest coś jak z Omanem w państwa miasta. Że masz jedno
Oj tak.
Okej.
państwo i... Dziękuję, Krzywy, zrewanżowałeś się.
Nie ma za co.
Ależ, wiesz co, to...
Jesteś na minus dwa, tak?
Tak, na minus dwa, no.
W takim razie, Krzywy, rozpoczynasz niebieską licytację.
Ojej.
Zdobywca danego mistrzostwa w danym okresie na daną literę.
Dobra, dam powiem dwóch.
O, nie, nie przebijam.
Może, nie wiem.
Mistrzostwa w danym okresie na daną literę.
Tak, tak.
Dwóch powiedział. Dwóch to jest dużo.
No,
Pas.
Okej.
dużo.
Okej.
Zwiększasz sobie czas, czy nie chcesz sobie? To jest przedostatnie pytanie, tak.
W sumie mało mamy do końca, więc zwiększę sobie ten czas faktycznie.
Masz minutę, bo to może się, może być ważne. Mistrzostwo niebieskie. Liga Mistrzów
Okej.
w latach dwanaście czternaście na literę A.
Uuu, dwanaście, czternaście, A.
Jednego już mam.
Mm, dobra, czekaj.
Lekka presja.
<laughs> Cicho, cicho, cicho.
Tak, tak, tak. dwanaście, czternaście, litera A. O Jezu, ale zaćmienie, ale zaćmienie. Mm, Matko Przenajświętsza.
Ja mam też jednego, szczerze mówiąc.
Dwóch muszę, Boże. Nienawidzę cię.
Masz jeszcze pół minuty, także
Dobra, dobra, dobra.
Kto tam zdobywał tę Ligę Mistrzów?
Nie no, to pamiętam.
nie skupiaj się na tym, jak ten piasek przelatuje przez klepsydrę i jak szybko ucieka, bo to popsuje ci wszystko.
Nie. Nie. Azpilicueta? Eee, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
To jest właśnie ten podwójny czas. Moi drodzy, koniec.
Nie pykło. Aspiego chyba nie było wtedy jeszcze. Był Aspi?
Myślisz? Możliwe, że go nie było.
Nie było, nie było.
Możliwe, że go nie było.
Moim zdaniem nie było. Alaba.
Tak jest.
Dawid Alaba.
Alaba, no tak.
Pierwszy, pierwszy, który mi się pojawił w głowie.
No, no.
Od razu.
Moi drodzy, jak wygląda punktacja?
No i znowu na minusie.
<laughs> Maciek taktyką zabójcy wykosił nas całkowicie. Została ostatnia kategoria.
I masz plus jeden, czyli nieważne co by się nie stało i tak wygrałeś dzisiejszą rywalizację.
Odpowiadając na jedno pytanie. Ale wiecie co? Ja zawsze mówiłem widzom od początku, że w tej grze, jak trafiasz na gości, którzy cię zniszczą, to musisz być ostrożny, bo tak, defensywka,
Ojej. No nie no, musisz grać defensywnie, no. Bus.
Cholismo.
tylko czyli zagrałem najbrzydszy futbol, jaki można.
Au, autobus. No tak.
Zagrałem antyfutbol dzisiaj totalny, moi drodzy.
I jeszcze sfaulowałeś. Dwa razy.
Tak, ale, ale ja chcę wam powiedzieć, jestem przekonany, że macie szacun, bo to, jakie dawaliście liczby do wymienienia w niektórych kategoriach, to dla mnie, szczerze,
<laughs> O, no troszkę na bratobójczy pojedynek piłkarzykowy
Tak,
ta, ale
się
tak.
te, te, te wasze zmiany, które sobie zaż...
porwaliśmy.
to było za mocne.
Nie no, szachy piękne były, naprawdę. To co, honorowa kategoria?
Tak, kończymy. Zdobywca to samo, to, się, to jest naprawdę los, dokładnie to samo.
Zaraz, co? Zielony też znowu?
Tak, tym razem zielony, czyli
Tak, tak, tak.
Wow.
mistrzostwo, okres, piłkarz. Ja jednego, no przepraszam.
Mistrzostwo, okres, piłkarz. Na literę.
Na literkę sobie, tak.
Na literę, na literę.
Maciek jednego. Teraz muszę powiedzieć ja. Um. Ty miałeś ilu przed chwilą? Ja już zgłupiałem.
Ja miałem dwóch, dwóch miałem, dwóch miałem.
Ile wylicytowałeś? Dwóch miałeś. No nie, no to bawimy się. Jeden mówiłeś?
No.
Eee, dwa. Trzy chcesz powiedzieć?
Kurczę, kusi, no, kusi, no bo ty masz minus dwa, tak?
Tak.
Więc ja mam tyle samo, ja, ja jestem, Jezu,
Mam minus dwa. Też masz... Nie, masz... Zaraz.
Minus jeden.
minus jeden, możesz mnie dogonić, ale mogę, mogę też z tobą zremisować, jeżeli mi się nie uda odpowiedzieć.
Minus jeden jest. Mogę cię dogonić, tak? A ty też możesz mnie dogonić. <laughs> W tym negatywnym sensie.
A to prawda, to prawda.
Kurczę, chcę się odkuć za to poprzednie. Trzy.
Kurde, no.
Zabiorę wam to, przepraszam.
Nie, nie da, nie da, nie da mi powiedzieć. No dobra, sprawdźmy.
Trzech. Dobra, ja będę nawet uprzejmy, masz plus, dam ci plus trzydzieści sekund.
O, dziękuję.
O, honorowo.
Tak jest.
Dziękuję ci, Maćku. To nie chcesz, nie chcesz, żeby się ze mną zrównał punktowo. Ewidentnie faworyzujesz Manchester United w tej rywalizacji.
Tam pięk...
Nieprawda.
Dobra, ale oni już nie mają szansy na czwarte miejsce.
Tam piękna
Ja tutaj z takim
Trzeba, trzeba jakoś
koszulka.
gestem fair play na koniec, taki wiesz, taki jeszcze nagroda fair play na koniec sezonu jeszcze, żeby wjechała.
pocieszyć kibica United.
Zielone, słuchajcie, moi drodzy, to jest mistrzostwo Ligi Niemieckiej, czyli się pewnie cieszysz,
Ojej. Dobra.
No, rzeki lata.
z czternaście szesnaście, literka I.
Wiadomo jaki klub.
No.
No, nieźle.
Ciekawe.
Dobra. Y...
Ciekawa literka.
Aż od razu sprawdzam, bo szczerze mówiąc.
Czy ktoś tam w ogóle był na to i?
Wertuję, wertuję.
Eee, to jest czternaście, szesnaście. Tamte lata. Tu też nie.
Masz pecha, bo masz jeden klub tylko.
No tak, tak. Ale co jeżeli nie będzie nikogo?
Jakbyś miał więcej, trzy na przykład różne w innej lidze.
Mm. I, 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 i. Tu nie, tu nie. Um, to też nie.
Też zacznę sprawdzać już.
Kurczę, na I.
Powiem wam szczerze, nikt mi do głowy nie przychodzi. Z trzech jeszcze. Nie, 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 nie ma opcji.
Moim zdaniem możesz się prześlizgnąć, bo będzie ciężar, żeby to znaleźć.
Widzicie?
Nawet nie ma co, od razu sprawdziłem w międzyczasie, wszystkie trzy lata nie było zawodnika w Bayernie na literkę I w tym czasie.
Sprawdziłeś już? Sprawdziłeś? Na literę I. No.
Jestem na zero.
Także moje trzydzieści sekund.
Ciężko, też kurde. Drugi raz chyba taka sytuacja, że
Tak, tak, tak.
Tak.
dostał za, za to, że w puli się po prostu nie znalazł piłkarz.
O to chodzi, o to chodzi. Ale za pierwszym razem wymienił, wymienił chociaż jednego, który jeden był i rzeczywiście dzięki temu zdobył, bo musisz wymienić wszystkich, którzy byli.
Kurde.
Trochę mi głupio, tak, że tak samolubnie zagraliśmy, nie daliśmy Maćkowi się bardziej wykazać.
Jestem bardzo wam, panowie, jesteście moimi...
Zabawa przednia, moglibyśmy zagrać jeszcze z jedną rundkę.
Ja chętnie bym grał normalnie w nieskończoność, coś takiego.
Można by było grać i także...
Pa panowie, ja wam powiem tak, widzowie, dajcie znać, czy chcecie zobaczyć właśnie pojedynek, żeby nie, nie ja tu będę siedział i właśnie antyfutbol, tylko posadzimy właśnie z wami na przykład Janka i będziecie się mogli pobić wtedy, kurczę, z nimi.
O.
I wtedy to będzie licytacja właśnie równy z równym, a nie, że ja naprawdę tutaj <laughs> taktyka.
No, to było ciekawe, to by było ciekawe.
Powiedziałeś o tym Mourinho na początku i do samego końca.
Mourinho na samym początku, to jest ojciec chrzestny tego odcinka.
I teraz ja wchodzę na konferencję.
Jose Mourinho. <laughs> Możesz powiedzieć teraz.
Of course, of course.
Three, three titles, three
Three times. Three times.
Le, lecę jak on z Interem pod trybunę na Camp Nou teraz ja.
titles.
Moi drodzy, Valdez mnie nie powstrzyma.
Tak.
Bardzo wam dziękuję. Zapraszam też na, na kanał chłopaków, bo nagraliśmy wspólny odcinek z porządków w Barcelonie. Poza tym, jak lubicie quizy, to u nich jest tak.
Była miotełka, było czyszczenie.
To u chłopaków jest tego masa, dużo treści zresztą piłkarskich znajdziecie. I zapraszam, mam nadzieję, że my też sobie jeszcze zagramy. Dajcie znać, jak wam się podobało.
Z wielką chęcią, kapitalna zabawa, naprawdę, więc polecam, grajcie. Plus jeden.
Jeden, jedyny punkt dzisiaj.
Polecam, plus jeden. Dzięki, Maćku.
I ta taktyka, taktyka, moi drodzy.
Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia, hej.
Cześć.